Zakładowa Orkiestra Górnicza Kopalni Węgla Brunatnego Turów z Bogatyni przeszła ulicami Lubania i zagrała, przypominając wszystkim przechodniom, że dziś jest święto górnika.
Przyjechaliśmy tutaj, bo świętujemy Dzień Górnika. Zaczęliśmy od Bogatyni, byliśmy w Zawidowie, przyjechaliśmy do Lubania i kończymy na Zgorzelcu. Także gramy dla górników generalnie, a przy okazji dla mieszkańców osiedli, miast okolicznych.
Górnicy Turowa przyjechali do Lubania na zaproszenie burmistrza miasta.
Jest to jakaś forma podziękowania dla mieszkańców miast za to, że współobywatele pracują w kopalni Turów, zatem orkiestra obecna jest w tych większych miejscowościach tutaj, które, z których ci pracownicy kopalni po prostu wyjeżdżają do pracy w Turowie. Z tej okazji chciałbym przede wszystkim całej braci górniczej życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, dużo satysfakcji z wykonywanej pracy i zawsze bezpiecznych powrotów do domu, a wszystkim Barbarom życzyć przede wszystkim, no przede wszystkim miłości.